Cześć, witajcie w pierwszym odcinku. Aha. Więc cześć, witajcie w pierwszym odcinku Hardckore z Masterem na modach. W dzisiejszym odcinku to w ogóle... Nie wiem. Chciałem zrobić ten pierwszy odcinek, bo naprawdę mi na nim zależało, żeby mieć też jakąś serię na hardcore. Mieć jakąś serię hardcore i będę miał serię hardcore. A tak, dobra, to się tutaj klikało. To wiem, przygoda, przygoda z Masterem na modach. To... Tak, to, to jest modyfikacja. Nie powiem jaka. Obejrzyjcie sobie tamten odcinek. Przygód z Masterem na modach. Pierwszy odcinek. Drugiego nie nagrałem. Bardziej mam straszne problemy z Minecraftem. Sami widzicie. Widzicie. Boże, widzicie. Więc... Stawiamy crafting. Dobra, jeśli teraz jakby było takie cięcie, to zrobiłem to specjalnie, żeby na przykład miałem crasha gry, to żeby mi się tak jakby to zapisało. Jak sobie podam od nowa. Żeby to wszystko wyszło tak profesjonalnie, nie? Hmm? O. Jestem. Myśleliście, że mnie nie ma. Ja nie wiedziałem, że muszę z tych sadzonek sobie patyki robić. Jest fajnie. Du, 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 du.
Będzie na patyki. Patrzcie, jaki piękny, zalesiony kraj. Uuu. <gasps> To mamy wioskę. Wioskę tam mamy. Tylko taki niebezpieczny klatk, czyli że będzie mi tak niebezpiecznie ścinało. <gasps> Wioska! Fajnych N P C-ów. Tak wiem, tam jest kanion. Więc chwilę do niego pójdziemy. Najpierw idziemy tutaj. Siema. Master mistrz parkour. Na pewno. To jest to sama prawda. E, tam nudna wioska, no. Co wy tutaj... Owczacy, masz ze mną czatować. Trzy tyzany. Patrzcie, lewek. Tutaj jest teleport. To. Teleporty do Lion World. Bo nie nam jeśli nie dadzą do tego, to są tekstury niezaładowane, więc... Wiem, wiem, świnia, jestem głodny. Zaraz się zabiję. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, dwa, jeden. Gdzie uciekasz? Wróciłem. Siema, siema, siema. Więc mm, teraz idziemy do tego kanionu. A! I wykopiemy swój pierwszy kamień.
To już będzie na pewno nudzić, a ja nie mam do, do was nic do powiedzenia, więc cięcie. siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero! Jest! Tam jest creeper. Schował się, żebyśmy go nie widzieli na nagraniu. Tak, tak, bo on się musi schować, bo creepery się boją nas, bo my jesteśmy takimi prograczami. Każdy z was osobno jest dobrym graczem. Ja nie wiem, czemu to powiedziałem, ale jesteśmy dobrymi graczami, tak myślę. I idziemy dalej. Idziemy dalej, ej. <clears throat> Dobra. Węgielek, jak miło. Tu nie swojej na przykład nie, gdzieś nie spadł, nie? Jeśli bym spadł, to i tak wrzucę ten odcinek i to będzie koniec pierwszego sezonu. Pierwszy, ja tak, tak, tak naprawdę pierwszy raz, raz gram na hardkorze, bo tak to mnie to nigdy nie interesowało zbytnio. A teraz gram tak pierwszy raz i jest naprawdę przerąbanie. Przebudźmy, przebudujmy się tam. No poczekajcie, najpierw zróbmy żarcie. Ale się tam w ogóle przekopię i miecza muszę zrobić. Próbujemy się tam wybrać, ale spróbujemy się tam wybrać w następnym odcinku. Już to będziemy jakieś żelazne kół. Przedtem jak grywałem, to miałem żelazne, żelazne kół, całe żelazne kół oprócz seta. Miałem wszystko żelazo oprócz seta i nie, nie wrzuciłem tego, bo mi się gra skraszowała. Będzie ostro. Uj. Jak się strasznie. Mm. Ale tutaj jeszcze wykopię. Żeby już tak było.
Bo żelazo, ale tak jakby nigdy nie umiem. Chyba że tego żelaza mam tyle, że mi jest w ogóle niepotrzebne tego. Ja na przykład dwadzieścia osiem milionów staków to omiję, to każdy by ominął. Jeśli kogoś ma tyle staków, to każdy by ominął, ale kto żelaza nie umie. Ty, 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 wróciłem. Myślę, że to żelazo. Okej. Dobra, wróciłem do was i nie wiem czemu jeszcze nie ma dnia. Czy to już jakieś dobre z dwadzieścia minut? A jeszcze nie ma dnia. To jest dziwne. Chociaż plus jest taki, że mi się już przetopiło. Teraz chcę też zrobić. Więc jak ilość taki zrobiłem żelazny. Już to ma? osiem minut. Musimy trochę tego komentarz wykopać, żeby mieć jak potem wrócić. Wracanie jest naj, najpotrzebniejsze w całych takich walkach. Już boję się schodzi strasznie. A. O wiem. Się podem, się podkopię pod i tutaj się skoczę teraz, o. Pla. No to masz szkielety. Co mnie już nie żywy. Hihi. Chodź tu. O, siedem damage mu zadałem, dobrze. Jeszcze raz tutaj tak wejść. Dobra, jeszcze jeden cios. I zabijemy go, dobra. Gdzieś tutaj jest ten. Dobra. Lecimy.
Dobra, lecimy jeszcze go, jeszcze go, jeszcze go, jeszcze go. Uff. O mój Boże. Ale się bałem. Się boję iść tam dalej. Pana Bright. Bright jest. Pochodnie. Dobra, mądry master musi wziąć pochodnie ze sobą. Teraz co robić? Zorganizować się. Zabić bezpieczeństwa. Bez, bezpieczeństwa. Dobra. Sześć węgla starczy na kilkanaście pochodni. Kto to? Co to? Kto to? A! Mm. Dobra. Dobra, dawaj na solo, no. No, myślisz, że się ciebie będę bał. Idź stąd. No to mnie podejść, bo się boisz, co nie? No, tchórz głupi. No, podszedł. Idiota. Cave nie lubię. No i gdzie ten węgiel? Creeper. To nie był trujący. To są trujące! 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 To są te trujące! To są te trujące! To są te trujące! Jestem martwy. Nie, nie żyję, nie żyję. Nie, bo to mnie może zabić. Tak, bo, bo to przecież mnie może zabić. Zawsze, za, zawsze ci, ci zostaje wtedy pół serduszka. O nie. No, tylko że tak nie ma. Żegnaj. Pierwsza seria zakończona. Uff. Dobra. Przeczytaj jak to się wszystko zrobi. Albo nie. Ten cave będzie następny odcinek, więc do zobaczenia, trzymajcie się. Jeżeli się spodobała ta seria, na pewno ci się spodoba, to nie zapomnij dać like, bo ja już to wrzucam, więc teraz tak na serio to do zobaczenia, trzymajcie się, cześć. Boję się.